Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj przedstawię w taki, mam nadzieję, krótki, zwięzły sposób, jak wyznaczamy miejsca zerowe funkcji, a wcześniej co to w ogóle jest miejsce zerowe funkcji. Miejscem zerowym funkcji nazywamy taki argument, czyli element z dziedziny, dla którego wartość funkcji jest zerem. I tutaj taką definicję podałem. X zero jest miejscem zerowym funkcji f, jeśli f od x zero to jest zero. No i zaznaczyliśmy, że x zero należy do dziedziny. Czy jest to taki argument, dla którego wartość funkcji wynosi zero. W interpretacji graficznej funkcja ma wykres i jeśli wykres dotknie lub przetnie oś O X, <clears throat> to czytamy, przepraszam, <clears throat> z tego wykresu miejsca zerowe. Tu jest wykresik jakiejś funkcji f i ten wykres przecina oś O X w trzech punktach. Raz, dwa i trzy. I często my, my, mylą się ludzie, mówiąc, że miejsca zerowe to jest punkt. Miejsce zerowe to nie jest punkt, to jest pierwsza współrzędna punktu. Ten punkcik tutaj ma współrzędne minus jeden i zero. Ten punkcik ma współrzędne trzy i zero. Ten punkcik ma współrzędne pięć i zero. Więc punkty mają dwie współrzędne, natomiast pierwsza współrzędna tego wykresu, nie wykresu, tylko pierwsza współrzędna punktu, który jest wspólnym z wykresem i z osią O X, to jest miejsce zerowe. Czyli jak zapiszemy f od x równa się zero, to jest równoważne temu, że x to jest minus jeden, trzy i pięć. Te liczby minus jeden, trzy i pięć to są miejsca zerowe. Także nie mylmy, jak ja często pytam, co to jest miejsce zerowe, to jest punkt, ja mówię stop, to nie jest punkt, to jest pierwsza współrzędna punktu wspólnego wykresu funkcji z osią O X. Więc z wykresu bardzo prosto jest odczytać miejsca zerowe. Natomiast jak odczytać miejsca zerowe, mając wzór funkcji? Więc trzeba zrobić trzy rzeczy. Pierwsza rzecz, x zero to miejsce zerowe musi należeć do dziedziny. Więc pierwsza rzecz, którą zrobimy, to wyznaczamy dziedzinę funkcji. Potem to jest taka wartość, taki argument, dla której wartość funkcji wynosi zero. Więc po wyznaczonej dziedzinie rozwiązujemy równanie f od x równa się zero, czyli pytanie, dla jakich argumentów x wartość funkcji przyjmuje, wartość funkcji jest równa zero. Gdyby takie równanie było sprzeczne, no to odpowiedź miejsc zerowych nie ma. Natomiast jeśli takie równanie ma rozwiązania, no to na końcu trzeba sprawdzić, czy one są w dziedzinie funkcji. Więc zapisałem, że na końcu trzeba uwzględnić dziedzinę tej funkcji f. Więc jeszcze raz, najpierw dziedzina, potem rozwiązujemy równanie. Wzór funkcji przyrównujemy do zera. Jeśli jest sprzeczne, to nie ma miejsc zerowych, a jeśli są rozwiązania, no to jeszcze sprawdzamy, czy wszystkie z tych rozwiązań są w dziedzinie, bo miejscem zerowym jest element z dziedziny.
No i kilka przykładzików przygotowałem. I pierwszy z nich mamy wyznaczyć miejsce zerowe funkcji podanej wzorem f od x to się równa pierwiastek z x minus dwa razy x minus jeden. Wyznacz miejsca zerowe funkcji. Więc zgodnie z tym przepisem najpierw trzeba wyznaczyć dziedzinę funkcji. Punkt pierwszy, wyznaczamy dziedzinę. Mamy tutaj pierwiastek. Wyrażenie pod tym pierwiastkiem musi być większe lub równe zero, czyli x większe lub równe dwa. W takim razie dziedzina tej funkcji to jest przedział domknięty od dwa do nieskończoności. Drugi punkt. Mamy rozwiązać równanie f od x równa się zero. F od x równa się zero. No to wzór funkcji przyrównujemy do zera. Pierwiastek z x minus dwa razy x minus jeden ma się równać zero. Na prawej stronie jest zero, a na lewej jest iloczyn. Pierwiastek razy nawias. Skoro iloczyn jest zerem, no to ten pierwiastek jest zerem. Pierwiastek z x minus dwa jest zerem lub ten nawias jest zerem, czyli x minus jeden równa się zero. <coughs> Przepraszam. Pierwiastek jest równy zero tylko dla zera. Zatem x minus dwa musi być zerem. I jedynkę sobie przenoszę. Znak zmieniam, tu jest minus jeden, czyli jeden. Więc ostatecznie x równa się dwa lub x równa się jeden. To są rozwiązania równania. F od x równa się zero. Czyli drugi punkt mam załatwiony. Punkt trzeci mam uwzględnić dziedzinkę. Czyli czy te liczby jeden i dwa należą do dziedziny funkcji. Jedynka w dziedzinie nie ma jej. Dwójka w dziedzinie jest. Więc ostatecznie x równa się dwa to jest jedyne miejsce zerowe funkcji. Mam nadzieję, że już rozumiecie, o co chodzi. Dziedzinka funkcji wyznaczamy. To był ten przedział. Rozwiązujemy równanie. F od x równa się zero, czyli przyrównaliśmy wzór funkcji do zera, rozwiąza-, rozwiązaliśmy to równanie i na końcu sprawdzamy, czy rozwiązania równania są w dziedzinie. No i tu dwójka w dziedzinie była, jedynka w dziedzinie nie jest. Czyli jedyne miejsce zerowe to jest dwójka, czyli dla sprawdzenia wartość funkcji dla dwójki powinna wyjść zero, zgodnie z definicją. Jak dam za x dwa, to mam zero razy jeden, czyli zero.
Czyli widzicie już, że żeby wyznaczać miejsca zerowe funkcji, trzeba mieć najpierw dziedzinę. O dziedzinie mówiłem na wcześniejszych filmikach. Macie to w tej samej playliście pod tytułem funkcje. A żeby wyznaczać dziedzinę, to trzeba umieć rozwiązywać równania i nierówności wszelkiej maści. Więc też mam taki coś w playliście pod tytułem Kartkówka z równań i nierówności. Ja to, to cały czas przypominam, bo niektórzy mówią, że tam bardzo jest namieszane, bo nie wiedzą, że wszystko jest umieszczone w playliście. Zawsze jak wejdziecie na filmik mój, to wciskacie ten pierwiastek, moje logo. Jak wciśniecie, macie główną stronę. Naciskając playlistę, macie wszystkie, podzielone wszystkie filmiki na posegregowane po prostu. Dobrze, no to inny przykładzik. Może już to zmażę. Mamy wyznaczyć miejsce zerowe funkcji. F od x to się równa pod pierwiastkiem x kwadrat minus cztery przez pierwiastek z jeden minus x. Wyznaczyć miejsca zerowe, więc jak poprzednio, najpierw wyznaczamy dziedzinę funkcji. Na dziedzinę mamy założenia yy, albo inaczej, może nie tak. Pierwiastek zlikwidujmy, żeby się nie męczyć nierównością kwadratową. Dajmy bez pierwiastka. Dobra. Czyli na dziedzinę mamy tylko założenie jedno. Pod pierwiastkiem jest jeden minus x. I to powinno być większe lub równe zero, ale ten pierwiastek jest również mianownikiem, więc zerem być nie może. Więc jeden minus x musi być większe od zera. Czyli minus x musi być większe od minus jeden, czyli x mniejsze od jeden. Czyli dziedzinka to jest przedział od minus nieskończoności do jeden otwarty. Punkt pierwszy mamy z głowy. Punkt drugi, rozwiązujemy równanie f od x <clears throat> równa się zero, czyli wzór funkcji przyrównujemy do zera. X kwadrat minus cztery przez pierwiastek z jeden minus x równa się zero. Na prawej jest zero, na lewej jest ułamek, no to ułamek jest zerem tylko wtedy, gdy zerem jest licznik, czyli x kwadrat minus cztery musi się równać zero, czyli x kwadrat jest równy cztery, zatem x równa się dwa lub x równa się minus dwa. dwa do kwadratu da cztery, minus dwa do kwadratu też da cztery. No i ostatnia rzecz, mamy uwzględnić dziedzinę. Czy dwójka jest w dziedzinie? Nie ma w dziedzinie. Minus dwójka jest w dziedzinie? Jest. Czyli ostatecznie funkcja ma jedno miejsce zerowe. X to się równa minus dwa.
Na przykładzie tego zadanka tu częsty błąd, ludzie piszą x kwadrat równa się cztery, a z tego, że tylko x równa się dwa. To tak na początku pięćdziesiąt procent uczniów robi. No i stwierdza, że dwa w dziedzinie nie ma i miejsc zerowych też funkcja nie ma. Nie zapominajmy o tej minus dwójce. Jeśli mamy x do potęgi czwartej na przykład, jak jest parzysta i to się równa trzy, to zawsze będą dwa rozwiązania. X równa się czwartego stopnia, pierwiastek z trzy to jest jedno, lub x równa się minus czwartego stopnia pierwiastek z trzy. Jest liczba i przeciwna do niej. Przepraszam bardzo. Dobra, kolejny przykładzik. F od x to się równa x kwadrat plus x przez x kwadrat dodać dwa x dodać jeden. Mamy wyznaczyć miejsca zerowe takiej funkcji. Zaczynamy od dziedziny. Mianownik nie może być równy zero. Takie jest założenie na dziedzinę. Na lewej stronie mamy wzór skróconego mnożenia x plus jeden do kwadratu. Kwadrat nie może być zerem, czyli wyrażenie pod kwadratem nie może być zerem. Tylko zero do kwadratu dałoby zero, czyli x nie może być równy minus jeden, czyli ostatecznie dziedzina funkcji to jest zbiór wszystkich liczb rzeczywistych oprócz tej minus jedynki. Kolejna rzecz, rozwiązuję równanie f od x równa się zero. Czyli wzór przyrównujemy do zera, to się ma równać zero. To jest ułamek, czyli zerem musi być licznik. To wpisujemy, że licznik równa się zero. Skoro mam zero na prawej, a tutaj same x, to x włączę przed nawias. X przed nawias, w nawiasie wtedy będzie x dodać jeden równa się zero. Czyli x równa się zero lub ten nawias równa się zero. Bo iloczyn jest zerem, gdy licznik razy, yy, przepraszam, gdy choć jeden z czynników jest równy zero. Czyli x równa się zero lub x równa się minus jeden. To są rozwiązania równania f od x równa się zero. No i ostatecznie sprawdzamy, czy to są liczby z dziedziny. zero w dziedzinie jest, minus jedynki w dziedzinie nie ma. Czyli liczba zero to jest jedyne miejsce zerowe takiej funkcji.
Kolejny przykładzik. F od x to się równa x kwadrat plus dziewięć przez pierwiastek z x minus jeden minus x do czwartej minus dwanaście. Strasznie paskudnie ten wzór wygląda i z reguły zaczynamy od dziedziny funkcji, ale tutaj nawet nie będę się bawił w dziedzinę, bo jakbym chciał rozwiązać równanie f od x równa się zero, to znaczy, że ten ułamek jest zerem, a ułamek jest zerem, gdy licznik jest zerem. A w liczniku mamy kwadrat, czyli coś nieujemnego zawsze, plus dziewięć. Ten licznik zawsze jest dodatni, czyli nigdy nie będzie zerem. Czyli nie ma rozwiązania takiego równania f od x równa się zero. No to bez żadnej dziedziny wpisuję, że jest ta funkcja, nie ma miejsc zerowych albo brak miejsc zerowych. Czyli w tym przepisie ja podałem, że najpierw wyznaczamy dziedzinę funkcji, potem rozwiązujemy równanie f od x równa się zero. Ale jeśli ja widzę, zauważę, że f od x równa się zero, takie równanie jest sprzeczne, no to po co wyznaczać dziedzinę? Ok. Następny przykładzik. F od x to się równa pierwiastek z x minus dwa minus trzy przez x kwadrat minus siedem x. Wyznacz miejsca zerowe funkcji. No to już znowu zaczynamy klasycznie od dziedziny. Dziedzinka, mamy mianownik, czyli x kwadrat minus siedem x nie może być równe zero. I pod pierwiastkiem stopnia drugiego mam x minus dwa. To musi być większe lub równe zero. <coughs> X w pierwsze wyłączymy przed nawias. Zostaje x minus siedem różne od zera i przenosimy dwójeczkę na stronę prawą. Na lewej jest iloczyn, na prawej jest zero, czyli x nie może być zerem i x nie może być siedem. siedem minus siedem też dałoby zero. I x większe lub równe dwa. Czyli mamy przedział od dwa do nieskończoności. Tam zera nie ma, ale siódemka jest. Trzeba ją wyrzucić.
Namalujmy większe lub równe dwa, ale w tym przedziale jest siódemka, trzeba ją wyrzucić. Natomiast zera tutaj nie ma, więc dziedzina funkcji to jest przedział domknięty od dwa do siedem, suma od siedem do nieskończoności. Dobrze, jest dziedzina. Teraz rozwiązujemy równanie. F od x równa się zero. Czyli ten wzór przyrównujemy do zera. To jest ułamek. Ułamek jest zerem, gdy zerem jest licznik. Czyli x minus dwa minus trzy to się ma równać zero. Jeśli jest równanie z pierwiastkiem, to z reguły ten pierwiastek zostawiamy na jednej stronie, resztę przenosimy na prawą. No i jak są obie strony tego samego znaku, o tak tutaj jest, no to jest większe lub równe zero, to jest dodatnie, ale dalej mogę podnosić do kwadratu. Pierwiastek wtedy znika i trzy do kwadratu to jest dziewięć. Albo tak po chłopsku, pierwiastek z jakiej liczby da trzy? Z dziewięciu. Pierwiastek dziewięć jest trzy. Czyli ostatecznie wychodzi, że x to się równa jedenaście. No i sprawdzamy, czy jest w dziedzinie. Jedenastka jest w dziedzinie, czyli jest jedno miejsce zerowe takiej funkcji. Gdyby to było zadanie otwarte, to tak to się robi, a jeśli to byłoby zadanie z cyklu A B C D, mamy podane odpowiedzi A B C D i tu jest jakaś tam liczba, jedna, druga, jedna, po prostu wkładam tę liczbę za x, jak wyjdzie zero, a mianownik nie jest zerem, no to to jest miejsce zerowe. Czyli w otwartych zadaniach muszę w ten sposób postępować, a jeśli to są teściki A B C D, no to nie ma sensu tak robić, tylko sprawdzać, dla którego z argumentów, o ile to jest argument najpierw, bo najpierw musi być w dziedzinie. Czyli policzę wartość jest zero, no to to jest miejsce zerowe i sobie tam półkujemy odpowiednią odpowiedź. Dobra, i ostatni przykładzik na dzisiaj. F od x to się równa. Teraz będzie funkcja podana dwoma wzorami. dwa x kwadrat minus osiem to jest dla xów mniejszych lub równych jeden i x minus jeden przez x kwadrat plus dwa to jest dla xów większych od jeden. I mamy wyznaczyć miejsca zerowe takiej funkcji.
Co jest dziedziną tej funkcji? To nie musimy wyznaczać tak jak do tej pory, bo zapis na dziedzinę mamy zawsze z tej strony. Tu mamy x większe od jeden, tu jest jeden i mniejsze od jeden. Czyli dziedziną funkcji jest zbiór wszystkich liczb rzeczywistych. No i rozwiązuję równanie f od x równa się zero. Czyli wzór funkcji przyrównuję do zera. Ale tu są dwa wzory. No to dwa wzory muszę porównać. Czyli pierwszy wzór to jest dwa x kwadrat minus osiem ma się równać zero, ale muszę dopisać, że x jest mniejsze lub równe jeden. To jest jeden przypadek. Lub drugi wzór przyrównuję do zera. X minus jeden przez x kwadrat plus dwa jest zerem. I tutaj z kolei dopisuję, że x jest większe od zera. Nie od zera, tylko od jeden. No i dalej rozwiązujemy to równanie. dwa x kwadrat równa się osiem. Podzielimy przez dwa, czyli x kwadrat równa się cztery, czyli x równa się dwa lub x równa się minus dwa. No ale ten warunek jeszcze mam, że x musi być mniejsze lub równe jeden. Dwójka nie jest mniejsza od jeden, jest tylko minus dwójka. <coughs> Tutaj mam ułamek jest zerem, czyli licznik jest zerem, albo inaczej, gdybym pomnożył obie strony przez mianownik, to on i tak się skróci, a zero razy cokolwiek dalej to jest zero. I tak dojdę do, do tego, że licznik ma się równać zero, czyli x ma się równać jeden. No i ma być spełniony ten warunek. jeden od jeden większe nie jest, to jest sprzeczne, czyli ostatecznie zostaje tylko jedno miejsce zerowe. Ta funkcja podana takim dziwnym wzorem ma jedno miejsce zerowe i to jest liczba minus dwa. Więc, moi drodzy, tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, żeby rozwiązywać, wyznaczać miejsca zerowe, trzeba najpierw umieć wyznaczać dziedzinę. To na wcześniejszych filmikach pokazałem. A żeby wykonywać to, co mówiłem właśnie, czyli dziedzina i miejsca zerowe, to trzeba mieć w paluchu rozwiązywanie równań i nierówności. Wszystko to macie na odpowiednich playlistach, więc zapraszam do nich serdecznie. A na dzisiaj żegnam. Dzięki za uwagę. Bywajcie.